Oceniam ćwiczenia na siłę, mobilność bioder piłkarzy Premier League w skali od jednego do pięciu. Tutaj czwórka, spoko ćwiczenia, ale są lepsze alternatywy, pokażę na koniec tego filmiku. Tutaj trójka, piątka, Cossack squaty to jedno z moich ulubionych ćwiczeń. Tutaj to samo takie basicowe ćwiczenie mm, rozciągające. Tam była trójka, tutaj piątka, piąteczka. Tutaj dwa. Maksymalne skrócenie tego przywodziciela. Ma to sens, ale, ale w, raczej w małych, w małych ilościach nie spodziewałbym się wielu tutaj rzeczy. Po tym tutaj trójka była, tutaj piątka. Tam mi coś uciekło wcześniej. Czwórka, spoko zaangażowanie zarówno wyprostu biodra, jak i odwiedzenia. Ym, piątka, kopenhaskie przywodzenie, ym, bardzo spoko opcja. Tutaj właściwie jedno z lepszych ćwiczeń, piąteczka tam nawet z plusem. Yy, sumo deadlift tam była czwórka, tutaj yy, czwórka, piątka, to samo tutaj, yy, różne wersje tych Cossack squatów tutaj stosują. Yy, czwórka, piątka. Tutaj dwie alternatywy tego ćwiczenia na początku. Yy, ich plus jest taki, że trenujemy zarówno siłę, jak i mobilność.